Witam, cześć wszystkim, tutaj Darek. Cześć, siema.
Hello! Dawno się nie widzieliśmy, moi drodzy.
Dzień dobry. Zaczynamy odpowiedzi na wasze pytania.
Paweł Korek. Kiedy będzie można dokonać rezerwacji przez Booksy lub inaczej online? To jest pytanie do szefa.
I tutaj odpowiedź poproszę Darka.
Eee, ciężkie pytanie. Na tą chwilę myślę, że nasz telefon bardzo dobrze działa i nie ma takiej potrzeby. Także umawiamy się telefonicznie. Jeśli zajdzie taka potrzeba, będziemy o tym myśleć. Tomasz Adam Potrykus, pozdrawiamy. Twoja praca teraz stała się misją, także walcz.
My także życzymy Ci zdrowia, bo dzięki swojej pracy jesteś teraz super bohaterem.
Kolejne pytanie od Piotrek Bałaziński. Czy znacie algorytm, ile spędzę na fotelu Gabrysi czasu, skoro przez przyczyny losowo-wirusowe nie byłem u was od połowy lutego? Odpowiadam, algorytm jest tylko jeden. I on ci odpowie na wszystkie pytania.
Eee, słaby z matematyki jestem, rozmawiaj z Gabrysią. Mam nadzieję, że spędzisz tyle, ile będzie potrzeba, żebyś wyglądał super. Hej.
Nie wiem, ile spędzisz u mnie na fotelu, ale wiem, że zrobimy taką fryzurę, że wszystkie dziewczyny na studiach będą piszczeć.
Martin Milczarek pyta o strzyżenie online. No, jeśli to wszystko dłużej potrwa jeszcze, to chyba będzie trzeba zrobić jakiś film instruktażowy dla Was, naprawdę. Pozdrawiam, Martin.
Odpowiadam, najprawdopodobniej w dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym. Jakub Słonecki. Kiedy uruchamiacie jakieś podziemie fryzjerskie w tych czasach zarazy? Odpowiadam. Pierwsza zasada klubu: o klubie się nie mówi. Druga zasada klubu: o klubie się nie mówi. Dziękuję.
Pod ziemią. Nie, na razie nie. Siedzimy w domu, popieramy akcję Stay Home. Także siedźcie w domu.
Miejmy nadzieję, że nigdy i że szybko to wszystko minie i niedługo się zobaczymy.
Ostatnie dzisiaj pytanie od Grzesiek Kierlańczyk. Jak samemu się ogarnąć trymerem do brody? I druga część pytania, jak pleść warkoczyki? Więc teraz poproszę moją asystentkę o podanie mi maszynki. Bierzesz sobie nakładkę, trójeczkę I lecisz wszystko w dół, w dół, tak w dół, nie w górę. W dół i po całości. Z jednej strony, z drugiej strony. No tutaj możesz troszkę tak, wąsy też. I to wszystko. Jeżeli chodzi o brodę, no taka długość powinna ci wystarczyć na jakieś trzy miesiące, jak zrobisz sobie taką brodę. A jeżeli chodzi o warkoczyki, to o odpowiedź poproszę Gabrysię.
Myślę, że sobie poradzisz. Faceci zawsze dają radę. Jak pleść warkoczyki? Jest dużo filmików na YouTube, myślę, że też coś znajdziesz.
Także siedźcie w domu.